Ja chciałbym zwrócić uwagę, że te wszystkie ustawy to jest gmeranie w systemie, który nie ma szans dobrze działać. Jest pozbawiony konkurencji. Błąd genetyczny tego systemu polega na tym, że pieniądze są przydzielane z góry szpitalom. Ten szpitale już te pieniądze mają i nie muszą konkurować o pieniądze, które szłyby za pacjentem, jakością usług i efektywnością wykorzystania tych pieniędzy. W efekcie większość tych pieniędzy się po prostu marnuje i im więcej się dorzuca do systemu ochrony zdrowia, tym więcej pieniędzy się marnuje. Czas w, usunąć komunę z ochrony zdrowia, tak jak usuno, usunięto komunę z żywności w Polsce. Jak komuna była w żywności, to były wielkie kolejki, tak jak dzisiaj w ochronie zdrowia i mały wybór, delikatnie mówiąc, asortymentu, tak jak dzisiaj w ochronie zdrowia. Trzeba pozbyć się komuny w ochronie zdrowia i wtedy będziemy mieli szansę na normalny system ochrony zdrowia. W tym momencie to jest tak, jakby mieć chorobliwie grubego grubasa i pudrować mu nosek zamiast go odchudzać, żeby ratować mu zdrowie i życie. Dziękuję bardzo.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.